Trudno powiedzieć, jak będę się czuł. Myślę, że nie najlepiej, szczerze mówiąc, <clears throat> bo wolę jednak, jak trasy mają trochę więcej zakrętów i, e, no i, e, i to zagęszczenie zakrętów jest większe i, i jest jakby taka trochę być może większa rytmiczność. E, no a tutaj są takie miejsca, gdzie tych zakrętów jest sporo, ale są też no, miejsca, gdzie są bardzo długie proste, kilometrowe niemalże i takie kilkukilometrowe sekcje, gdzie jest tylko prosta dziewięćdziesiąt, prosta dziewięćdziesiąt. Oczywiście to jest też element rajdu i trzeba umieć go jeździć, więc nie ma co narzekać. Eee, aczkolwiek no, moje odczucia prywatne są takie, że tutaj na pewno jeśli e, myślałbym o sobie w kategoriach konkurencyjności, to, to, to na tego typu trasach myślę, że nie jestem zbyt konkurencyjny. E, aczkolwiek e, oczywiście wszystko zrobimy, żeby jechać na tyle szybko, na ile e, to możliwe, bez podejmowania jakiegoś szaleńczego ryzyka. Dziękuję.
No skomentuję dosyć yy, krótko. Mówiłem yy, po pierwszej pętli zresztą, że w, no, na mokrej nawierzchni e, używaliśmy opon intermediata, na których wcześniej nie jeździłem i po prostu nastawy samochodu, no auto, no nie umiałem jechać nim po prostu <laughs> i było tak ustawione, że dopiero na ostatnim odcinku coś tam pokombinowaliśmy, więc jakąś tam bazę do testów e, opracowałem może, bo to jeszcze daleki od, orygina- od ideału. No a teraz na, na drugiej pętli no już się jechało znacznie lepiej. Aczkolwiek no, nie ustrzegliśmy się błędów na tym ostatnim e, odcinku. Wiedzieliśmy, że, że Maciek Rzeźnik ma trochę gorsze od nas opony, no i postanowiliśmy e, postawić wszystko na jedną kartę, no i się nie udało, bo nas poobracało i tak w sumie niezły czas jak, e, jak na taką przygodę, jaką mieliśmy. No ale tutaj no po prostu jest za mało zakrętów, żeby, żeby odrabiać i boję się jeszcze, chyba potrąciliśmy szykanę potem, także myślę, że no mamy chyba siedemnaście sekund do Maćka, Jutro ma być sucho, więc myślę, że będzie dla nas łatwiej. Na pewno będziemy atakować, no ale, ale wszyscy jadą szybko, a tak jak mówię, jest dość mało zakrętów, więc widać, że jak są warunki w miarę stabilne, tak jak na drugiej pętli, to wszyscy jadą w bardzo porównywalnym tempie.
Powracało was na drodze, ale zostaliście na drodze, nie ma żadnych uszkodzeń.
Nie, nie ma uszkodzeń, po prostu nie dohamowałem do zakrętu i zamiast w lewo skręciłem w prawo, pociągnąłem ręczny i obróciłem się po prostu o sto osiemdziesiąt stopni. Myślę, że jak tam ktoś stał, to, to miał dobre widowisko. <laughs>
Dzięki.
No trasy rzeczywiście nie, nie były jakieś powalające, jeśli chodzi o właściwie o wszystko. <laughs> Ale trzeba umieć jeździć w każdych warunkach, także gratuluję kolegom, bo jechali naprawdę szybko. Dla nas wiedziałem, że to będzie trudny rajd, no bo jeśli nastawienie już przed nie jest najlepsze, to trudno później od samego siebie oczekiwać jakichś dobrych rezultatów, ale myślę, że poradziłem sobie, zadowolony jestem z tego, że jakoś poradziłem sobie mimo wszystko z przeciwnościami losu, których mieliśmy też trochę. I wyszło, wyszedł brak, brak, brak doświadczenia. Na mokrej nawierzchni mieliśmy dużo kłopotów pierwszego dnia. Pomimo tego strata nie jest aż tak duża na końcu.
No, no i cóż, no tak trochę mało emocji mieliśmy w sumie w, w samochodzie, bo dzisiaj pierwszy, na pierwszym esie na mecie już wiedziałem, że no nie, nie ma możliwości, żeby w ogóle dogonić Maćka ani nikogo z przodu, a więc y, jedynie o czym myśleliśmy, to to, że rzeczywiście jeśli jedyną szansą dla nas, żeby awansować, jest jeśli kto, ktoś coś narobi i tak się wydarzyło. Przykro mi z powodu Maćka, no ale, ale takie są rajdy, jak to mówią.
Rajdu Nadwiślańskiego dla załogi Łukasz Habaj, Piotr Woś wręczą pan Romuald Hałas, prezes Automobil Klubu Polski, oraz pani Ewa Wójcik, wiceprezydent miasta Puławy. Panowie, gratulacje za doskonałą, szybką, ale też przy okazji bardzo rozważną jazdę, bo przed ostatnią pętlą mieliście ponad trzydzieści sekund straty, dowieźliście tę pozycję do mety. Trzecie miejsce jest podium Rajdu Nadwiślańskiego. Jeszcze nagrody rzeczowe dla wszystkich załóg, nagrody ufundowane przez Leroy Merlin Puławy wręczają pani Mariola Kowalska, kierownik relacji z klientami, a także pan Radosław Wisłocki, kierownik działu handlowego.